Witajcie na recenzji sosu Hellfire Hellboy Right Hand of Doom. Ja jestem Ivan T.
Ja jestem Sunny Pete. Oj, było się działo, bo tutaj mamy postać prosto właśnie z Czeluści Piekielnych, Hellboya. E, może zanim tutaj zaczniemy o nim opowiadać, to pokażę wam od razu butelkę do kamery. Tak to wygląda, na okładce jest Hellboy, znany z serii komiksów, też adaptacji filmowej. No skład niestety albo stety prezentuje się tak jak tutaj widzicie, więc tutaj no raczej chyba go sobie nie odczytacie, ale za chwileczkę co nieco o nim powiemy. A tu jeszcze wam pokażę bardzo ciekawą informację, że jest on doprawiony ekstraktem o mocy sześć przecinek sześćdziesiąt sześć miliona S H U, według tego tutaj zawartego opisu. Warte wspomnienia jeszcze jest to, że sos ten istnieje w dwóch wersjach. Pierwsza, y, której tu nie mamy, ale dostępna na sklepie będzie piekło kropka p l, więc dostępna w Polsce. Jest to Hellboy Extreme.
Extreme Hot Sauce, tak?
Tak jest, różni się tym, że nie ma w składzie tego ekstraktu, który przed chwileczką tutaj był pokazywany, wspominany.
Mhm.
A tą wersję tutaj właśnie już y, Right Hand of Doom y, mamy od papieża ostrości, za co dziękujemy bardzo.
Mhm.
E, I y, ją właśnie testowaliśmy. I o, naprawdę było... Było na tym live'ie, który się odbył, było...
Przednio. <laughs>
Było przednio, naprawdę dawno, tak epickiego może, tak bym to określił, live'a nie było.
No.
Ale co ja tu będę teraz strzępił język. Wszystkiego zaraz się dowiecie, jak bardzo dramatycznie i epicko było. Bo zapraszam was, zapraszam was już w tym momencie do obejrzenia skrótu z live. Dobrze, mamy już tutaj tego Hellboya.
Ta.
Otwarte, czyli jeszcze nie...
Right Hand of Doom.
Tak, jeszcze nie otwartego, ale już etykiet, etykieta już... Ta folia górna ściągnięta, że tak powiem.
Zabezpieczenie, że tak określę.
Czyli Majku, ty pierwszy robisz wrażenia zapachowe, opisujesz dzisiaj.
Mhm.
E, no i lecimy w takim razie. Znaczy ty lecisz, Majku, zaczynasz.
No.
Powiedz, czym on pachnie? Czy on ci pachnie piekłem?
<laughs> Mm, te. Brzmi, brzmi ekstraktowo. Tak, to jest, to jest zapach srogiego brzmienia, bardzo ciężkiego. Tak, jak na przykład jak w Blerze Ultra D F, taki klimat. Bardzo octowy, z paprykami i z ekstraktem. No, oj no. Dawno nie czułem tego zapachu, ale to jest zapach znany i to jest bardzo zapach srogi.
Dobrze, to teraz ja zobaczę. No, jak, powiem tak, za pierwszym razem, na pierwszą sekundę jak się wciąga, że tak powiem, to czuję ten zapach jak od Dave'a, to taki, czyli taki jakiś takie, nie wiem, charakterystyczny zapach Dave'a, to jest taki jakby trochę ala przyprawa, ale trochę czuć też w tym jakby mocy.
No. Mhm. Mhm.
Ciężko to opisać. A potem czuć już taką y, typowy zapach kojarzący mi się z ekstraktem, czyli popielniczka.
Mhm.
Dobrze, runda numer jeden spaghetti, no zobaczymy co to będzie. Lecimy. Okej, patrzcie. Jest.
Jest.
I mieszamy go. Ciemna barwa.
Miesza.
U!
Typowo, sos ekstraktowy.
Ściemnia ten sos niczym sos pieczeniowy jakiś. Ciemniejszy się robi. I czuć w powietrzu, czuję taki zapach nawet, kurde, niezły. Przyjemny nawet. To jest ciekawe. No dobrze, jest rozmieszany, no to co? Lecimy w takim razie.
No tak.
Życzę ci smacznego, mam nadzieję.
No, myślałem, że mi tego nie będziesz życzył, bo to nie będzie smaczne.
Ale na początku zawsze jest nadzieja, no nie? Nie wiemy właśnie, nie wiemy, nie wiemy zupełnie jeszcze, jaki on jest. Jeszcze jest nadzieja.
Jeszcze nie przypominam sobie ekstraktowego sosu, który miałby smakować aż... A nie, no sorry, był e, Mad Dog Gold, nie, to jedyny, nie, ale to wątpię.
Mm, był całkiem niezły.
To raczej wątpię.
No dobra, patrzymy w takim razie, jak to wyjdzie.
Dobra. No to ja tobie też w takim układzie nie będę dłużny, to też życzę ci smacznego w takim razie, no.
No to lecimy. O kurwa. Tej.
Oj, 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 ale...
Ale w język jebnął.
A, no jedno.
Ale jebnął w język.
Ale jedno, no.
Kurwa, nie, ja chyba nie zjem tego spaghetti nawet.
Czujesz tą goryczkę?
Kurwa, jak mnie wali wóz. To ja nie jestem w stanie tego jeść. O ja jebie.
No to jest poten... to już jest petarda.
To jest kurwa o wiele gorsze niż bym zakładał.
No jest mocne.
Wow. A, no tego to się nie spodziewałem w najśmielszych marzeniach. Gardło ma taki odruch blok u mnie, że po prostu ja wiem, że jak teraz wezmę to, to będzie pełne od razu.
No.
Język jest do wyrwania na, na początku.
Proszę mleko polać i... Z, z mlekiem najwyżej polecieć. Czuję, aż mi dym z uszu wylatuje, powiem ci. Mam gorące pępęki.
Ja nie pamiętam kiedy dawno, dawno nie pamiętam, kiedy coś tak mi rozpierdoliło, powiem ci.
No. No widzę.
I to tak szybko.
Bardzo. Pępęki nie wytrzymają.
To się bardzo boli bebechy w tym momencie. Jak to mi to coś takiego już. Ja pierdolę, jak ty to zrobiłeś?
Dobra, zjadłem. Ciężko było, ale... Ale zjadłem. Ach, dopiero się zacznie jazda. Żady Sony. Najgorszy jest początek. Potem się przyzwyczajasz.
Ja już pas ściągam, bo to już zawczasu.
Mhm. To tak masz kilkaset tysięcy, nie? Jak już jesz spaghetti.
No nie wiem, no.
Spokojnie, Sony. Nie mu, nie przejmuj się, jedziesz. Nie jest tak złe. Nie myśl o tym, że to jest złe, już jadłeś gorsze rzeczy. Nie przerywaj, Sony. Wiesz, że najgorsze jest przerwanie. Jedź jak dzik. Na razie nic nie mów. Po prostu jedz, potem wypowiesz, jak zjesz. O, ale poszedł dzik.
Nie, już nie mogę.
Już kończysz? Nie dasz rady więcej?
To końcówkę zjem, ale muszę na chwilę.
No, o dobra, wiadomo, spoko. Pokaż, ile masz. Dobra, <laughs> okej.
Zresztą chuj.
No, chuj, no. No jeżeli Pawła jebniesz. Pokażę, że to nie jest zabawa dla dzieci.
Dobra, chuj.
No, zjadł, widzicie? Dał radę pierwsza runda. A teraz jak będziesz miał chwilę czasu, to wypowiedz się, co w ogóle czułeś. Jak smak, te sprawy. Są helikoptery, które dawno nie było. Ja wiem, że to było ciężkie, bo ja też sam ledwo zjadłem. Jak znajdziesz chwilę wytchnienia w tym, to opowiadaj.
Zabierze bełt. Ja się nie, nie zdziwię, bo to, bo to jest tak ciężkie, że, że, bełt, że pół mleka pewnie pójdzie, zanim to, zanim to zgasi w sobie. Cztery, cztery. To już właśnie, bełta. Na razie bełt mlekiem.
Strasznie wypala japę i to jest najgorsze. Powiem, że potem jak się jadło, najgorsze było pierwsze uderzenie, co potem, co, co przerwałem aż.
No.
W trakcie jedzenia też rozpierdalało i teraz też rozpierdala.
No wiem, no.
Ale najgorszy był sam początek.
Czułeś jakieś gory... A w smaku co czułeś? Goryczkę?
Nie pamiętam już nawet.
Czy po prostu tylko ostrość, że już nic nie czułeś?
Goryczkę.
Ale obrotki.
Dobrze, sytuacja jest taka, moi drodzy, tak jak widzicie, drodzy widzowie, pomijamy rundę numer dwa, przechodzimy od razu niejako do rundy numer trzy. Czy to jest w sumie runda numer dwa, ale finał, czyli łycha w paszczu, a dlaczego tak, to zaraz wam powiem. Dobrze, więc sytuacja jest taka, że bierzemy prosto łychę w paszczu bezpośrednio, pomijając pizzę, bo stwierdziliśmy, że to jest za mocny sos, po, po spaghetti stwierdziliśmy, że to jest za mocny sos.
Za mocno. Zdecydowanie.
Przechodzimy od razu do łychy, bo pizza już nas zupełnie wykoleiła.
Nie byłoby tej łyczki, nie by, nie by...
A łycha jednak jest potrzebna, żeby ten sos dobrze wycenić i żeby dobrze go poczuć.
No.
Więc mamy tutaj łychy.
No.
Yy, ja z obawą żołądek biorę pół łychy, Mike tutaj nieco bardziej, trzy czwarte tak mniej więcej ma.
No.
Prawie pełną nawet w sumie ma Mike, z tego co widzę.
No, no, no właśnie widzę, że źle, no ale no.
No, ale nie wycofujesz się z tego.
Nie, biorę tak jak jest.
Rany boskie. Dobrze, no to żegnajcie żołądki w takim razie.
To jest, to jest... Tak, tak, z komendą, oczywiście.
Słuchajcie, no to komenda musi być, to jest oczywiste.
Musi być. No przecież kurwa, no jasne.
Ż- żadnego sosu już od dawna się tak nie bałem. Dobrze, słuchajcie, więc...
Oby tylko gardło nie siadło.
Oby nie siadło, dokładnie.
Wolą język, ale nie gardło.
O Boże, ja wolę, żeby nic nie siadło. Znaczy, niech już wszystko siada w mordzie, ale niech brzuch przeżyje.
No. No właśnie, no to najważniejsze.
Dobra. E, dobrze, no to chluśniem, aby nie usieć!
Aby nie uśmiać.
O kur...
Octowo.
Jaki so... Jaki słony!
Octowy. Znaczy solony, octowy. Ekstraktowy też już czuję. Solony już tam jebnął. O Jezu. Czuję teraz tą gorycz.
Gardło.
Gorycz się czuje, wyłanie ekstraktowa. No, wali w gardło, gorycz ekstraktowa. O ja.
Mm.
Za zrakiem gardło będzie.
No dokładnie.
O, czuję taką popielniczkę już tutaj po w ryju.
Gardło jest rozwalone. Co ciekawe, jak się go w ustach trzymało, to nie było tak źle.
Oj. O Jezu. Ale ona rozpala to gardło trochę.
Mnie też to gardło strasznie boli, się staram tu nie myśleć.
O, coraz bardziej.
Gardło jest straszne.
O Jezu.
Gardło to jest kurwa chuj.
Tam już jest rozżarzona stal wręcz.
Gardło to jest kurwa chuj, papryka.
A! To jest rozżarzona stal. Co ja robię w ogóle tej? Ja przecież... Co, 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 co to ślizgam głowę?
Kurwa jak papryka.
No, masakra, bo, boli, boli w chuj.
Mm, nie, nie, nie.
Ale nie, to nic nie pomoże.
<coughs> Wiem.
Ale kosmos.
Mhm. Jest kosmos chuj. Jak papryka.
No. Każde przełknięcie śliny to jest taki ból. Spróbuję to zapić. Nie mogę, nie ma szans. Nie jestem w stanie wytrzymać to bólu już. W gardle. Wjeżdża żołądek, czuję. Czuję go. Czuję wchodzi. Czuję wchodzi, że wchodzi.
Jeszcze nie.
Jest pożar.
Ja się boję o brzuch, nie chcę poczuć brzucha.
Już czuję. Ale mam pożar w gardle jeszcze. Do tego. Ale paw. Ale jebło, powiem. Ale hardkorowo. No, pewnie dołączę. Coraz gorzej, bebek boli. Sad już kolejny. Ale gnój. Ale gnój. Kolejny. Ledwo wstał. <coughs> Ale fontanna. Ale jebło fontanną. Jest, jest dziewiąty. Sady idzie na rekord.
Kurwa nie.
Cały czas brakuje jednego do Alforno.
Gardło boli znowu, a bolało, już było okej, już prawie był załagodzony ból, a po dwóch ostatnich bełtach gardło boli znowu strasznie.
Już mnie nie boli gardło, ale bebechy.
No i na szczęście nie zaczęły nawet, przez te, po tych bełtach chyba nie doszło nawet.
Aha. Skąd to się wzięło, że się nie bolało i się zżygało?
No i spodziewaliśmy się, że będziesz taki rozpiździel po prostu, wiesz? Jest. Mike dobija. Jezus.
Ale hardkorowo boli. Bebech.
Domyślam się. Mnie też boli. Ale na pewno o wiele mniej niż Majka, bo widzę po nim. Jezu, to już resztki wychodzą z Majka dosłownie.
Pożar w gardle.
Też to miałem, też to miałem. Musisz to przetrwać, bo popijanie to w ogóle bez sensu jest w tym wypadku.
Spaliło mi gardło, ten bełt mi spalił gardło po prostu. Jeszcze czysty ekstrakt po prostu z gardła.
Wiem, o co chodzi. Też, też to przechodziłem.
Gorzej niż jak przyjąłem to.
Ale to chyba gorzej. Tak, to oczy, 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 uważaj oczy.
Gorzej niż przyjąłem centralnie.
No.
Ja pierdolę, jak mi jamni pali.
Gardło za chwilę zeksploduje z bólu. Wiedzieliśmy, że będzie zdychanie, ale nie wiedzieliśmy, że aż takie.
No. Ja nie wiem co powiedzieć, już siedzimy jakiś czas troszeczkę.
No, mnie tu gardło cały czas boli od tego bełta ostatniego.
No, a ja no cały czas mam taki stan lekki na brzuchu, ale w związku z tym, ile się wybełtałem, to chyba jednak nie doszło to do brzucha.
U mnie też już brzuch już nie boli, ale, ale gardło strasznie od tego bełta.
E, za pierwszym razem ten rozwalił strasznie gardło.
Ech.
Jak już się wyżygałem, to ponownie był ból gardła. Taki sam albo nawet większy mi się wydaje, ale tego nie jestem pewien. Ale to ty mówiłeś, Majku, że u ciebie było tak, że po wyżyganiu ból, ból, ból gardła był większy niż wtedy, jak sobie podjąłeś.
Tak, o, o Jezu, tak, straszny.
Masakra. Dobrze, ale to w sumie teraz jak się w sumie, to jeszcze nie jest takie jakieś ten, podsumowanie, opisywanie, to jest dopiero trwa runda, jakby nie patrzeć, i musimy zakończyć w sumie.
No. Tak.
I jak się teraz, no ja czuję, że po prostu cały czas mam jakiś stan awaryjny na brzuchu.
Wiesz, ja już dogorywam.
W ustach, w ustach już jest okej, ale czuję takie otępiałe takie to wszystko.
Ja już dogorywam, tylko ten ból gardła tutaj, nie?
Dobra, no to nie przedłużamy w takim razie, no to zobaczymy.
No.
Trzeba będzie go wycenić. Okej! Cóż to powiedzieć, no. Wow.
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 Epicko było.
Na twenty minute burn byliśmy, zbliżyliśmy do tego poziomu, a teraz ten poziom, można powiedzieć, przekroczyliśmy. To jest jak, jak klasyczne wyzwania ekstra, takie ze starych czasów.
<laughs> No, trochę tak. No, takie co wam się najbardziej podoba.
No wielu osobom się to podobało. Oczywiście nie każdemu dogodzimy i pewnie też będą komentarze oburzenia, co tutaj się stało, ale myślę, że...
Ale sądzę, że raczej takich chyba jest mało, patrzeć po twenty Minute Burn.
No w sumie tak, w sumie tak. Dobrze, słuchajcie, no i zaczniemy tu coś więcej rozmawiać o nim w sumie, bo to nie liczy się same wrażenie i całokształt, oczywiście jak to wyszło, tylko oczywiście musimy opowiedzieć coś więcej o tym sosie.
Mhm. No tak. Jasne.
Eee, w takim razie zabierzmy się za punkty. Zapach trzy, smak dwa, ostrość pięć.
Ja dałem takie oceny. Zapach dwa i pół, smak dwa, ostrość pięć.
Podsumowanie mojej oceny wychodzi mi średnia trzy przecinek trzy.
U mnie jest to trzy przecinek dwa.
Więc średnia ocena końcowa to trzy przecinek dwa.
trzy przecinek dwa.
Po prostu, słuchajcie, moi kochani. No widzicie, że piąteczka, czyli będziemy się poruszać, jak chodzi o ranking, będziemy poruszać się na samym szczycie, można powiedzieć.
Mhm.
Yy, I zaraz obejrzymy w takim razie, jak bardzo wysoko na ten szczyt wejdziemy, w takim razie się przekonamy, bo ranking oto już się pojawia, już zjeżdża.
Tak, i otwieramy kategorię oczywiście sosów ekstremalnych.
Tak jest, moi drodzy. Posłuchajcie, zdradzimy wam, że po analizie i obejrzeniu filmów, yy, yy, długiej analizie naprawdę i analizowaniu filmów właśnie z sosów z tej okolicy, yy, wyzwań oczywiście, yy, starych, stwierdziliśmy, że wydamy mu, ocenimy go na czterysta tysięcy S H U.
O, długiej analizie.
W związku z tym znajduje się on, zajmuje nasz dzisiejszy bohater Hellboy pozycję numer trzynaście, strącając z niej Szwarce Witwę.
I tak wygląda ranking na ten moment. Na samym szczycie oczywiście tej kategorii sosów ekstremalnych. Ranking już zdążył zniknąć, jak mniemam. Widzicie nas już tutaj? Wow! Dobrze, słuchajcie, tak kilka naprawdę krótkich słów, bo ten cały skrót, który widzieliście, chyba już mówił wiele i to, te emocje nie, nie mogą opadnąć, prawda, na pewno teraz, że jakimś, za pomocą jakiegoś tutaj ogólnego gadania, takiego nudnego, może ja powiem tyle, że jak widzieliście, było dramatycznie.
Mhm.
Spaghetti mnie tak przyszpiliło, że po dwóch widelcach na, pierwszy, na pierwszym strzale, ale powiem wam, że to mi tak odrealniło i otępiło język i gardło.
No, były wątpliwości, czy zjeść.
Ja chyba zaryzykuję, powiem, że to był na... sos, który na pierwszy strzał ma najmocniejsze wrażenie, to możliwe, że to jest sos, który ma najmocniejsze pierwsze kopnięcie w historii tych wyzwań.
No, był, miał, miał mocny, no, miał mocny.
W historii w ogóle, naprawdę, bo ja nie pamiętam, żeby coś mnie tak przeraziło na samym starcie i to w daniu, nie łyżeczka. No wiadomo, że łyżeczka to wiadomo, to jeden strzał to trochę inaczej to się ocenia.
No. Zgodnie możemy stwierdzić, że jakby to było w zupie, to byśmy tej zupy chyba nie zjedli.
Nie, zupy? Nie ruszylibyśmy. Nie, ja się boję, nie wyobrażam go sobie w zupie.
No też nie.
Zjadłem dwa widelce.
To jest raczej taki sos, co po prostu będzie stał, nie? Bo jest zbyt mocny.
Myślę, że tak. To jest, to będzie stały jak ekstrakt. Zjadłem dwa widelce tego spaghetti i myślałem, że już będzie koniec, bo już czułem, że bełt się zbliża.
Mm.
Powiedziałem, ból jest taki straszny na ust- w ustach, że tego nie da rady zjeść. No ale potem była, nie pamiętam już dokładnie, jak długa była ta przerwa moja.
No, taka, że zdążyłem ja swoje zjeść jeszcze.
No też, to tak, no, no wiem, że ty zacząłeś swoje zjeść, jeszcze zdążyliśmy posiedzieć chyba nawet jeszcze chwilę.
<laughs> Tak, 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 tak.
Długo nawet, nie pamiętam dokładnie ile to było czasu, ale w końcu się zdecydowałem i wtedy jak jadłem, to było straszne, ale już nie robiło takiego wrażenia, jak przy tym pierwszym przy tych pierwszych początkowych kopach i szło to, no udało mi się to w bólach, ale zjeść do końca.
Mm. No nie, przeżyć. No tak.
No i co czułem? No wypalanie bardzo, bardzo mnie wypalało. W sumie ciężko mi to opisać teraz z tej perspektywy, bo to były już takie wrażenia, że gdzieś tam mnie wysyłały w kosmos praktycznie. W moich emocjach, w mojej bani, było dramatycznie. Ale powiem tak, no ominęliśmy tą jedną rundę, podjęli, podjęliśmy te łyżeczki.
No musieliśmy, no.
Jak się jeszcze go trzymało w ustach, było czuć głównie nieprzyjemny smak. Ja czułem chyba, ty powiedziałeś o octowości, pamiętam, że mi taka słona nuta mocno się yy, wyłoniła bardzo.
E, też była ta słoność, też oczywiście było.
Yy, I ta słoność chyba nawet wzięła górę dla mnie. Ile nawet, ale nawet na początku nie była mocno wyczuwalna. Dopiero jak się przełknęło, to się ją bardziej chyba mocniej poczułem.
Mm.
Tak mi się wydaje, że już, teraz już nie jestem pewien. Ale najważniejsze, że jak już przełknąłem, bo jak trzymałem w ustach, to ta ostrość w ogóle nie, praktycznie nie dawała sobie znać.
Nie, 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 tak zazwyczaj jakoś jest, no.
Jak się przełknęło, to najpierw przez pierwsze może dziesięć sekund, tak mi się wydaje z tego co pamiętam, to było tak, że wow, no kurde, na razie idzie wytrzymać, luzik jest.
Mm.
Ale jak potem pieprznęło, to był ból porównywalny do, nie wiem czy to powiedziałem głośno już teraz, nie pamiętam, ale to był ból porównywalny do papryk.
Do, do papryk powiedziałeś. Mhm.
Straszne to było, naprawdę okropne. I za dużo, powiem szczerze, nie pamiętam więcej. Potem już tylko ta feria bełtów.
Tak, no.
Co powiem szczerze, nie spodziewałem się, że będzie tyle bełtów.
A sam mówisz, że bełty były zanim ci w ogóle na żołądek to trafiło.
Że w ogóle nie będę bełtał. Yy, tak, tak, bo
I to jest naj, najciekawsze.
nie zacząłem czuć tego na żołądku. Może już trafiły na żołądek, tylko nie objawiło się jeszcze w postaci bólu może.
Mm.
Yy, Nie mam żadnego pojęcia, w każdym razie nie zaczynał mi boleć brzuch.
No i co jeszcze, tego, no, że na chwilę zbaczając z tematu, to trochę nas boli, że dopiero zauważyliśmy to, że niestety cała finałowa runda była nagrana mm, bez ostrości, bo miałem manualnie ustawioną na pokazywanie łyżeczki i
Mhm, tak. A. Więc na ten moment w sumie nie wiem, jak wypadnie.
więc niestety wiemy, że pewnie jest użyty skrót z, bezpośrednio z live'a, który oczywiście nie jest tak dobrej jakości jak nagrany tu bezpośrednio kamerą, więc przepraszamy też za to. Sam, ale no cóż.
No cóż zrobić, ale najważniejsze, że ten materiał w jakiejkolwiek postaci się zachował.
Tak.
I to jest naj, najważniejsze.
To jest najważniejsze. Tak, tak, naprawdę. Wracamy do ciebie, co mówiliśmy.
Eee, jeszcze prawie wszystko powiedziałem, co chciałem w sumie, tak swoją drogą.
Mhm.
O smaku wszystko powiedzieliśmy, o odczuciach ostrości. W sumie chyba większość i tak była zawarta na tym skrócie. Wiecie, jak to wyglądało, bo szczerze powiedziawszy mam takie lekkie dziury w pamięci, jak to wyglądało, bo i, i live był długi i długo analizowaliśmy i w sumie już tak zaczęło mi trochę już to wszystko się, że tak powiem, wymazywać z pamięci.
No. No bo ból też tak był sporo. Tak, tak.
Nie są takie to świeże wrażenia.
Mm.
Tym bardziej czujemy się dobrze teraz, prawda już?
No co można...
Co jest dosyć rzadkim wrażeniem.
To, tak, jasne, wiesz, teraz jakby się to w ogóle nie odbyło.
<laughs> Dokładnie.
Co jest coś takiego też można podkreślić, że dawno nie jedliśmy już tak ostrego specyfiku, nie? Tak sosu, nie?
Dawno, bardzo dawno.
Oj, takiej mocy.
Bardzo dawno. To jest coś, czego się boję na skali równej z ekstraktami, bym powiedział.
No, tak.
No może nie aż tak, ale... No nie, nie, w sumie tak, w sumie tak, bo no jest to naprawdę jest.
No jest to ciężkie, nie?
Jak sobie, nie, jak sobie przypomnę ten ból w gardle, to...
Więc raczej, raczej obaj żeśmy nie spodziewali się, że to będzie aż tak mocne, nie?
Szczerze tak do niego bez... Nie wiem dlaczego, ale...
A często ostatnio sosy, które miały podawane, że ileś tam, że mają ekstrakt i coś, okazały się, że nie były wcale jakimiś takimi zabijakami, a tutaj już...
Yy, nie, ja chyba... Ja, ja przyznam, że do niego chyba to mówiłem w trakcie live'a, nie wiem, czy to gdzieś zostało zawarte, czy nie, ale...
No.
Ale powiem teraz, że mówiłem i powiem to jeszcze raz, że podchodziłem do niego na pewno z takim leki, z dosyć dużym, myślę, przymrużeniem oka, że czułem, że może być mocny, ale że e, tam damy radę.
No, no, no. No, też tak myślałem.
I mi się wydaje, że spowodowało to myślenie, to podanie tej informacji o tym sześć przecinek sześćdziesiąt sześć S H U, wiecie, że niby piekielne cyfry, wow, super marketing, piekło, Hellboy. Chyba na tej zasadzie tak po prostu yy, do tego tak podeszłem z taką rezerwą, że to takie typowe naciąganie z tym S H U.
Mm.
No, no, no nie no, sześć milionów to wiadomo, on nie ma, ale ale zrobił kaczangę, naprawdę, zrobił kaczangę, jak to się mówi.
No nie, no gdzie? Mhm.
Nie wiem, czy już mówiliśmy w wyzwaniu, że kaczanga, ale tego nie używaliśmy, chyba nie, ale
Mm. Jeszcze chyba byliśmy tak odrealnieni i skupieni na bólu, że nic nie żeśmy nie mówili. Raczej.
mi się wydaje, że tak. Dobra, słuchajcie, nie przedłużamy w takim razie. No chyba, jeśli ktoś ma do niego dostęp, to polecamy, bo dla hardkorów, bo tutaj w tym momencie smaku nie ma, jak ktoś chce rozpiździelu słusznego naprawdę, to jest piekielnie.
Dla hardkorów oczywiście. Bo to nie chodzi o smak, tylko, tylko o moc. Tak jak mówiliśmy niejednokrotnie w sosach ekstraktowych, no smaku się nie spodziewajcie, to chodzi tylko o moc.
Dokładnie. Dokładnie. I tutaj to z tego się wywiązuje bardzo dobrze, więc
No. E, jasne. Bardzo dobrze, tak, tak.
czterysta tysięcy S H U przy takim sosie to jest naprawdę... To jest piękny wynik, żeby ktoś tutaj się nie sugerował, że o, miało być sześć milionów, a są cztery tysiące, czterysta tysięcy, to to nie jest dobrze.
No.
Jest dobrze, uwierzcie mi, jest naprawdę dobrze.
Tak. No jest wystarczająco.
Dokładnie. Eee, Okej, dobrze, Majku, przejdźmy więc w takim razie do losowania nośnika.
Losowanie nośnika. Lecimy z losowaniem pierwszego nośnika. Zupa jest to centralnie przemiennie ostatnio. Teraz losujemy nośnik numer dwa. Pizza to wiecie nie może być, bo to...
No nie może się powtarzać, więc Majku lecisz.
Hmm. Ja nie wiem, czy nie może być.
Chociaż w sumie właśnie, Majku, słusznie, bo przecież pizzy w sumie nie podjęliśmy.
No właśnie. No tak, no to nie został zużyty ten nośnik, to... To chyba jednak yy, to pizza...
To myślę, że możemy go zostawić.
Tak, że tak. Tak, myślę, że tak, no bo nie, żeśmy nie podjęli nośnika.
Tak. Masz rację, dobra, zapisuję. Pizza.
Zapomniałem o tym.
Dobrze, mamy wylosowane. Uznaliśmy, jak przed chwilą słyszeliście, że pizza nie było jej, więc myślę, że to ma jak najbardziej sens, żeby się pojawiła.
No. No dlatego, że po prostu jej nie było. Sens.
Tak, faktycznie.
Tak, tak.
Tak zadecydowało koło losujące, więc nie kłócimy się z tym.
No.
Yy, będziemy się żegnać w takim razie. Ja jestem Sanepid.
Jestem Mike Mati.
I to był jedyny niepowtarzalny Hellboy Right Hand of Doom od Hellfire.
Tak.
Yy, no i my się widzimy na kolejnych takich już, wiadomo, wyzwaniach, recenzjach, live'ach.
Mhm.
Tu akurat chyba może, możemy jasno powiedzieć, że raczej już nie tak mocnych i ekstra jak to, co się teraz właśnie odbyło, bo, bo to był wow.
No nie. Chwilę trzeba odpocząć.
Poziom naprawdę wow. Więc, no ale mimo wszystko zapraszamy, bo uważamy, że, że będzie naprawdę ciekawie, bo my mimo wszystko nie, nie poszukujemy obecnie mocy, tylko bardziej fajnego smaku i zbalansowanej ostrości.
Ekstra klasa. <laughs> Nie będzie. Smaku. Dokładnie tak.
Ale jak ktoś potrzebuje hardkorowej mocy, to jak najbardziej tutaj można to polecić i spełniliśmy jak zawsze swoje zadanie zrecenzowania. Dobrze, strasznie długo się żegnamy, ale my chyba tak mamy tradycyjnie, więc ja już nie przedłużam i mówię wam po prostu see ya!
No trzymajcie się, hej.
No, no ja czuję zdecydowanie, że coś jest.
No ja minimalną pikantność, minimalną, nie?
No, masz radę, Majku.
To jest dwie, półtora minuty. Gardło najbardziej dostaje, powiem ci, nie?
No język teraz też trochę dostaje.
U mnie język nie, bardziej gardło.
Nie no jest, pali, jest ta ostrość, ale...
Trochę tak, ale to dużo też przez octu.
Mhm.